Co ja tam plotę do tej kamery, to nie wiem. Ale możecie być pewni, że zawsze od serca. Dzień dobry. W poniedziałek, 14 kwietnia. Ale wczoraj miałem przeprawy z poszukiwaniem noclegu w Komańczy. I się łaziłem w te i we w te, w te i we w te. Oj, ponad 40 km w nogach. Nigdy więcej. Dzisiaj kierunek Cisna, ale może się zatrzymam w Nowym Łupkowie. Zobaczymy, co dzień przyniesie. Nie planuję tak do końca. <clears throat> Jest wcześnie. Na razie idę do sklepu kupić wodę, żeby w drodze miał, bo z tymi sklepami to jest różnie. Niby patrzyłem, że niby tam jest gdzieś po drodze, ale może już informacje nieaktualne, jak już wiele razy się zdarzyło, że jest w Google'ach, że jest czynny, a nie był czynny. A cóż to zrobić? Takie życie piechura, spacerowicza. <coughs> Kropi troszeczkę deszczyk, widzę z rana, w nocy padało. Wczoraj towarzyszyło mi cały czas słoneczko. I szedłem pod słońcem praktycznie. Z miejsca, z którego wyruszyłem, zajazd Dominiko w Tylawie, do sklepu w Cisnej, pokazuje 38 km. Ale potem się tam kręciłem. W jedną stronę, potem w drugą, a potem musiałem wrócić kilometr. <clears throat> W sumie pan mówi, że to jest 2 kilometry od niego do sklepu, ale chyba nie, Google pokazuje kilometr. Tam widzimy cerkiew.
Widzimy. Nie idę czerwonym szlakiem, ponieważ czerwonym szlakiem już szedłem dwa razy z Cisnej w przeszłości. To już nie potrzebuję tamtędy iść. Pójdę sobie zwykłą drogą, jak to mam w zwyczaju. A po drodze będę myślał, czy się zatrzymać, czy coś wynająć. Mam zaplanowane takie trasy z Cisnej, już mniej więcej wiem. Bo tam chcę się pobujać trochę w Bieszczadach. Nie wiem, na ile starczy mi funduszy. <clears throat> Ale tam kilka dróg chciałbym zrobić, takich już zdecydowanie krótszych. Typowo wejść na jakąś górę, popatrzeć, zejść. Ale jak to u mnie, znowu mnie gdzieś pogna i zdecyduję się biec dalej. Dobra, chowam kamerę. Miłego dnia wam życzę. Do następnego wejścia.
Ten pociąg wlecze się dosyć wolno, jedziemy ja i mój wewnętrzny. W przedziale byle jak, raczej chłodno, u góry wisi hamulec ręczny. Pociągnąć, nie pociągnąć, kusi. Wyskoczyć, przez okno dać nura. Kiedyś ta podróż skończyć się musi. Ta chwila jest zbyt ponura.
Więc siłujemy się na ręce, jakby nie patrzeć zawsze to ja wygrywam. Konduktor przedarł bilety na prędce, opadam w oparcie, wciska mnie, odpływam. Nieś mnie melodio żelaznych kół W zaświaty, zabierz mnie w sny prorocze. Jadę przed siebie, ja pan swój król, a ze mną wewnętrzny dygocze. Nie bój się chłopcze i nie dokazuj, trzymaj żubrówka, dobrze ci zrobi. Nie masz się draniu i nie dokuczaj, spójrz, świt różem wzgórza ozdobił. Jeszcze kilka zakrętów i strach zniknie. Słyszysz, parowóz dyszy ciężko pod górę. Przywita nas przecież kumpli gromada, Precz odgoń tę gęstą chmurę. W schronisku zaparzą nam ciepłej herbaty, ktoś struny gitary poruszy. Starzy znajomi nam dadzą po pysku, jeśli się zaraz nie ruszysz. A mój wewnętrzny z piersiówki pociąga żubrówki łyczek za łyczkiem. Wychylił wszystko, osuszył do dna i grzebie w zębach patyczkiem. No cóż, bracie, złapałeś mnie in flagranti, przyznaję, lecz trzeba nam wysiąść w porę. Pociągam za rączkę, wyskakuj w las zewnętrzny, już się nie boję. Pociągnąć, nie pociągnąć, kusi. Wyskoczyć, przez okno dać nura.
Kiedyś ta podróż skończyć się musi. Ta chwila jest zbyt ponura. Ta chwila jest zbyt ponura. Ta chwila jest zbyt ponura.
Tu 10 lat temu, prawie 10, bo 10 będzie w grudniu, nie, w listopadzie, nie, w grudniu. Cholera skleroza. Chyba w grudniu. To szedłem i tutaj sobie przystanek zrobiłem. A muszę sprawdzić, jaki to miesiąc. Wyszedłem do Przemka, ksywka Chmielu. <laughs> Byłem umówiony na spotkania, pogaduchy. Stąd taki sentymentalny szlak dzisiejszy. Taka droga wspomnieniowa. Tam daleko pięknie pola, lasy, wszędzie otaczają mnie. No i doszedłem w końcu do niego.
Wtedy pogaworzyliśmy sobie nieźle przy piecu. Dwie noce. No nic to idę. Jeśli mój pokoik będzie tam, gdzie ma być, w Cisnej, to powiem z pokoiku jeszcze coś. Tak to wygląda.
Jestem. Wychodzę z Majdanu. Zakaz chodzenia po torach. A tu mam zdjęcie kiedyś sprzed 10 lat w zimie. O, tam. Teraz będzie samochód jechał. Jeszcze raz wam pokażę. Widać, widać. Solinka opowiada baśń. Piękne wody. Będzie napis Majdan. Pewnie słabo mnie słychać, bo wiatr wieje, nie? Jeszcze obiektyw brudny, cholera. To nic, to przetrę obiektyw w miejscu noclegowym.
Na razie. Oj. Witaj, Cisno, po raz enty. Stanisław Utkany, szurnięty. Witam ciebie, Cisno, witam. Doszedłem. Doszedłem. O, jestem. Hurra. To nie koniec wędrówki, ale wzruszenie ściska za gardło. No, moja ukochana Cisna. Łzy wyciska. Jak to w jednym wierszu napisałem. Ileż tu napisałem strofek. Pod Honem. U Mirosławy. W Siekierezadzie. W drodze przystawałem tam na Strzebowiska. Zeszyt wyciągałem, coś tam gryzmoliłem. A taki doszedłem. A tutaj drogi tam w centrum na Ustrzyki Górne, na Baligród, Lesko. Jutro mam taki drobny szlak do zrobienia, ale jeszcze sobie popatrzę na mapę, pomyślę, w którą stronę pójść i zejdę z powrotem do Cisnej. A pojutrze inny kierunek. Najchętniej to bym tu został. Na zawsze. No ale nie mam gdzie. Oj, piesek, piesek szczeka na mnie. Nie mam gdzie, nie mam czego, nie mam ziemi, nie mam domu, nie mam mieszkania. Tu jest cmentarz. W centrum wsi niejako. Prawie w centrum. Bo wiesz, się ciągnie, tam się ciągnie. No i jak zwykle motocykliści wczoraj też dokazywali.
Jest. Jest. Paru znanych ludzi, których znałem, tu leży. Ich ciała tu leżą. A dusze, jeśli takowe są, na niebieskich połoninach. Jak to bieszczadnicy powiadają. Poeci, grajkowie, bardowie. Fajne miejsce do leżenia. Wszędzie góry. Oj. Zbliżam się do sklepów. I teraz co zrobię? Kupię sobie loda. <laughs> Loda sobie kupię i zjem sobie loda. Pod tym sklepem niejednego loda jadłem. Tak to ten czas mija. Lata mijają. Wiosny, jesienie, zimy. Dzień dobry. Ach. Najpierw loda zjem pod sklepem, potem zamelduję się tam, gdzie mam się zameldować i wrócę po zakupy jakieś. Ileż można samymi orzeszkami i wodą <laughs> żyć. Ileż można, ileż można. No to tymczasem, ludziska. Co ja tam plotę do tej kamery, to nie wiem. Ale możecie być pewni, że zawsze od serca. Dobra, to tutaj do tego, czy do tego sklepu, do tamtego. A, tutaj często Rysio Bury parkuje auto. Przynajmniej parkował pod sklepem. To na razie. Dziewczyny i chłopaki. Idę z jedzeniem. Panie i panowie.
Karczma Łemkowyna przede mną. A tu siekierka. A to też się posiedziało nieraz. O, nie raz, nie dwa, nie trzy. Pięknie. Łemkowyna. Jedzenie kupione. Dzień dobry.